Michał, prowadź, jedziemy tam na <clears throat> wjeździe, tam koło tego.
Ty, ale to właśnie powiem ci Cichy, że tak średnio wiem, gdzie mam jechać.
No dobra, dobra.
<laughs> Bo powiem ci, wiem miejsce, gdzie to jest, ale żeby tam dojechać?
To jedziemy tam.
Dobra.
A, czekaj, kurwa. Temu zapomniałem napisać.
Napisać? No napisz mu szybciorem.
No.
No dobra, to ja poprowadzę ten, tylko jeszcze Marcin napisze Jackowi, żeby już...
No. Czy nie?
Jedź, śliwa, zobacz.
Wjedź przed niego i na tylnym napędzie przypierdol, to się przekona, czy jebie, czy nie.
O, tędy możemy przejechać. Przełącz na L i pizda.
No, pomysł słaby, nie?
No ale kurwa, ty już wyjechałeś, zrobiłeś dziury i chuj, a już teraz nie wyjadę.
Jedziesz, jedziesz. Pasek oszczędza.
Świeży...
No ja nigdzie nie podjadę, kurwa.
O.
O, dupa, dupa, miałem ci powiedzieć, żebyś tam nie jechał.
No to dzięki.
I zapnij z powrotem. Całkiem, tak, weź go wypnij i wepnij. Bo nieraz go nic nie zrobisz, musisz go wypiąć i wpiąć z powrotem, będzie działał. Ja tak parę razy już też miałem, że trzeba wypiąć.
Tu u góry jak waspen, kurde. Też tu grząsko. No ta górka też fajna. Trzeba ją wziąć z tej strony. Oh yeah. Śnieżynki. Uuu. <laughs> I dawaj do tyłu.
Szkoda. Ale ty kurwa z tyłu masz łyse opony już. Dobra.
Na cztery koła też kurę wściekły tam daj, nie?
Dobra, dobra, stój.
I petarda.
Elkę. I ogień od razu. I nie odpuszczaj, nie odpuszczaj, nie odpuszczaj. Kręć, kręć, ruszaj dupą. Dobra, stój.
To pusto?
Kurwa. Ale powiem ci, słabo na tym przedni działa.
A ty tak jak on jechał, nie, Michał?
O, tak, tak, bo ja tu już jechałem.
I tu jest górka taka jeszcze nieruszona. O kurde.
<laughs> Tam jest grząski piasek, nie?
Bo kurwa, tutaj to w ogóle nie wyjadę. <laughs> Zostanę tu.
No, no, no.
Nie, nawet kurwa, na wstecznym tutaj wiesz, jadąc, znaczy no może nie na wstecznym, ale zjeżdżając się zakopuje.
O, co?
A powiem ci, jest łagodniejsza końcówka.
Tak, tak, no jest łagodniej tutaj, nie?
Łagodnie, ale co ty? Nie ma szans.
Próbuj. Maneta i heja. Rozpęd i nie puszczaj manety do końca. Pełna moc, kapitanie, oj. Połowa górki, dobra.
Nie, kurwa, to.
Cichy, a jak mu przód chodzi? Dobrze mu się kręcą te kółka, kurwa, naokoło?
Tak, kręcą, kręcą mu się.
Dobrze mu się kręcą.
Kręcą się, ale słaby, chuj.
Kręcą się, kręcą się, no.
<laughs> Kręcą się, kurwa, w prawo.
W prawo, no to dobrze, no.
Do przodu się kręcą.
Ale opony...
Dawaj misiek, zobaczymy.
Nie no, opony mam zdrowe, kurwa, to nie może tak być.
Myśmy tego to oni nas nie mogli dodać i wyjebał wszystkich z telefonu, nie?
Słaba, kurwa, moc to 520 to chuj, nie jedzie.
Michał na migaczu jedzie, kurwa.
Moja sprawa, zaraz będę skręcał.
O, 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 o. No, doszedł.
Trochę z 520 też musisz trochę popracować, bo tak to jak będziesz jechał, to ona ci się z tyłu zakopie i dupa będzie.
Tak, tutaj trzeba zjechać, kurwa. Wyprostować ślad, ten co zrobił, kurę, Michał.
Zamieniamy się. O, kurwa, daj do mnie. Dobra, tutaj daj.
<laughs>
Akurat tu.
O kurwa.
To jej prawie dziura.
A tu grząsko tak było, kurę, Michał. Na tym, kurę, tym, ale teraz spróbuję to podjechać z tej strony.
A to było zawsze grząsko w tym miejscu.
O.
Tak, a jest, wiesz, jest, końcówka jest na pionowo, tak, praktycznie, może nie na pionowo, ale ostro do góry. Jak już stracisz prędkość, to
Dawaj, dawaj, śliwa, tędy gdzie ja zjechałem. Maneta. Już ogień. Na miękko.
pierwszą warstwę zrzuciłem. Ej, a na tą górkę jeździli.
O, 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 o.
O!
Oj, to z kanamem.
Dupa, panie. I dupa, panie.
<laughs>
O, no! To nie na moje nerwy.
To nie na moje nerwy.
Już się piasek ruszył i chuj.
Nie, bo wiesz, jak ci się zjechał, ściągnął cały ten luźny piach w dół, nie?
No ja tak to wyprostowałem delikatnie, ale...
Tu już dziury są, kurwa.
O!
Jedź do tyłu, nie hamuj, bo się będziesz zapadał.
Ale piach to jest, kurwa, ale piach to jest w chuj.
No, no, no. Jest piaseczek taki, że...
No do tyłu i nie hamuj, jedź do tyłu normalnie.
Zapnij wszystko, co masz i do góry.
Nie hamuj.
Znaczy wiesz, no, mocno. <laughs> Nie hamuj mocno.
Wyskoczysz jak Waldek składa i chuj to.
Ale powiem ci, tam na górze już fajnie, kurwa, na górze już chuj.
No śliwa tu pojechałeś przed chwilą, nie?
Tak.
Tak, no.
Ale...
Za chuja nie wiedzie.
Jest, nagrywasz?
Tak, dawaj.
Ogień!
No i to by było na tyle.
No, panie, 5 metrów, kurwa, ode mnie.
Panu już dziękujemy.
No pojechał kawałek dalej, no by nie było.
No ja do samego góry podjechałem, no co, jak na górze, kurwa.
Tak, no mówię, że ty żeś kawałek dalej podjechał. Delikatnie dalej.
Prostuj koła, koła prostuj.
Dawaj Misiek, masz chwilę, kurwa. <laughs> Uwaga, zbliża się do ciebie CFK. Chofaj, chofaj, chofaj.
Po.
I co, kurwa?
Dawaj cichy, próbuj.
Nie zrobi tej góry, zrobi, no kurwa.
To może i zrobisz, może rozpęd większy weź.
Trzeba więcej mocy przełączę na power.
Daj power, no.
Dam power.
O kurwa, jak poszedł.
Na powerze idzie.
Kurwa, z wyskokiem jeszcze.
Na powerze poszedł, widzisz?
Teraz to wkurwiłeś Mikusia już.
<laughs> Może Mikuś na tym, jechał na...
Na telo.
Co?
Musisz.
O, ajajaj.
Tyle. <laughs> Jednak nie, ale tu mega grząski piach jest. Jedź. Jedzie ta w dół? Proszę, odsuwam się, odsuwam.
O. Nie, bo cichy jedzie.
Atakujesz, Cichy?
Tak, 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 uwaga.
No, dobra, ja się ustawiam za tobą.
Czekaj, bo tam jest kto? Tomek na górze?
A czekaj, czekaj, no czekaj, czekaj.
Dawaj!
Dobra, dawaj.
Dawaj!
Dajcie Jackowi.
Kurwa, ale poszedł!
Przecinak, kurde.
Kurwa, to wygląda tak, jakbyś normalnie, kurwa, sobie jechał na lajcie.
No patrz, Jacek też poszedł, kurwa.
Bo te opony to zabierają.
Misiek, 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 misiek.
Poszedł, poszedł!
I Kymkacz, dawaj!
Większy rozpęd wziąłem.
I też poszedł, kurwa.
Poszedł jak zły.
Ale powiem wam tak, bo większy rozpęd niż wcześniej wziąłem i to poszedł, nie?
I ta. Na miękko. R jak rakieta.
Jedzie ktoś tu? Jedź.
Dawaj, jedzie Jacek.
Jedzie w dół, czekaj.
Czekaj, czekaj, zjeżdżam.
Tak.
Ja od razu za tobą, Jacek, lecę. Także musisz podjechać.
Ja
Nie, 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 nie! Ominę go bokiem!
A miał być dobry film.
A śmialiście się ze mnie!
Czekajcie, ja wam zadeptam dziury. Nie, za daleko nie idę.
Lepiej się odsuń.
Przejdzie!
Podkręcona chyba.
Siła razy ramię.
Siła razy gwałt.
Nie zmęczy, nie, nie. Okienko to ledwo już w jeepie.
4 razy 6 i poszedł.
Uważaj, uważaj. No idzie, idzie, idzie.
Nie, dupa. To już Kymko nie wiedzie.
Nie popracowałeś z ciałem, kurwa.
No.
Jedziesz na L czy na H?
Ciało zostało z tyłu, kurwa.
Na H.
Aha, no ale co tu nie wiedziesz?
Poszedł, kurwa. Pięknie. Poszedł bokiem.
Nie, kiedy, kurwa!
Jecha! Jednak stagi robią robotę, tutaj nie ma obozu, nie ma opcji.
Czekaj.
No tutaj już było tak na styk, nie?
O.
Nie, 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 za dziurą manetę lecisz.
Minetę chyba.
No, Michał ci pokaże.
Czekaj, ja sobie przymierzę się najpierw.
Jak stąd podjedziesz, to siódema Jacka od razu.
Zapnij wszystko, co masz. Nawet spodnie, kurwa.
Nawet kurtkę. O, o, o. O, o, o. I tyle właśnie.
Ci wycofać teraz, a się nawet to się
Za szybko normalnie zacząłeś zwalniać.
<laughs> Za szybko zaczął dupą machać na boki.
Bo powiem wam, że wyrzuca tutaj tą prawą stronę z tego.
Odpuściłeś manetę, czy co? No da, trzeba się trzymać tutaj góra środka.
Dobra, kręć, kręć, kręć.
O, kurde.
Dasz radę, spokojnie.
Czekaj, Michał, czekaj.
Dobra, zejdź właśnie, zejdź na tą stronę i dawaj do tyłu.
Dasz radę czy ci pomóc?
Ogień.
Nie pomagajcie mu, bo się wkurwi.
Chodźcie pomóc? O kierownicę wyprostuj.
Nie, nie, dobrze, niech tak idzie właśnie.
Chodźcie pomóc.
Dobra, to idziemy pomóc, bo szkoda, żeby misiek na plecach leżał.
Tak, bo to do sprzedania to nie, tylko po rolce nie bardzo.
<laughs> Dawaj.
Ani jaka rolka.
Delikatnie do tyłu. No. O, spokojnie.
Dobra.
Sam.
Lajcik. Fałszywy alarm.
Dobra, jak coś, to sam zjechałeś.
Dzień dobry. <laughs>
Dobry.
To z nimi jest tyle dobrze, że ich kurwa nie odcina, że mocy jest, wiesz o co chodzi.
Teraz wyłączamy napędy, robimy te górki na tylnym. Tylko.
Są na tylnym?
<laughs> Dobra.
Challenge accepted.
Na samym tyle?
Tak.
Mogą być problemy.
Pierwszy bez problemu pojechał. Jacek na 4 zostawił. No i teraz stagi.
A.
Bo nie słyszał.
Na tyle. Tu już na tyle nie poszło. Ale pojek poleciał, kurę, bo kulcem ty.
No.
Uważaj, bo to tak jak ty, albo po tych, po krosach, wąziutko.
Tak. W krosach, bo wleciałem. Na ten, ale czekaj. Spróbujemy.
O, drzewo.
No jedź, jedź.
O.
Ubierz bombki, pozakładaj, kurwa.
O. To ja muszę iść w krzaki. <laughs>
Marcin, nie odpuszczaj gazu, kolej. To wjeżdża na górę, dostaje od razu to, pilot. Uwaga! Uwaga, atrakcje!
Śnieżkami, ty.
Nie rzucaj, bo nie podjadę, kurwa. Kulką ciężej będzie.
Łogi! Po kałuży.
Widzisz, jak cwaniaczek trochę bokiem poszedł?
To podkręcona chyba jest troszkę.
Ej, ale zobacz.